Jakie ładne jesteśmy. Ja po prostu uwielbiam widzieć na monitorze piękne kobiety. Żartuję sobie, ale tak naprawdę to się potrzebuję upewnić, że technicznie jesteśmy. Nie jestem dzisiaj sama, to jest moja niespodzianka. Za chwilkę poznacie kobietę, która podzieli się swoją historią, absolutnie inspirującą historią. Poznacie Amelię. Ja tylko pozwólcie technicznie się upewnię, że wszystko dobrze, bo nadajemy poprzez aplikację Zoom. A i tu trzeba wszystkie pozwolenia dać. Zostańcie z nami, będziecie mieć zrobiony, jak to <laughs> się kolokwialnie używa słowa, zrobiony dzień. Co znaczy zrobiony dzień? No, kiedy zaczynamy dzień od inspiracji, od motywacji, od pobudzenia się, od myślenia na różowo, a nie na czarno, to wtedy cały dzień upływa zupełnie w innej energii i to bardzo często tego doświadczamy. Więc zostańcie z nami, a będziemy mieć wszystkie zrobiony dzień. Słuchajcie, już tylko się upewnię i poproszę o komentarze, jeśli nas widzicie, słyszycie, żebyśmy mogły sobie spokojnie i swobodnie płynąć w naszym spotkaniu. O, okej. O, jest Aniczka, jest Madzia, wszystko dobrze. Dziewczyny, poznajcie mojego gościa, Amelia Goraj-Płocica, która jest w moim życiu od, słuchajcie, od roku. I dzisiaj mamy piękny dzień, którym też się chcemy z wami podzielić i żeby to były bardzo mądre takie rozmowy przy tej okazji. Dzisiaj mamy, Amelka, twoją rocznicę. Powiedz, kochana, rocznicę czego dzisiaj mamy?
<clears throat> Dzisiaj cześć wszystkim, dzień dobry. Dziękuję, Dorotka, za zaproszenie, a złożyło się to tak, widzisz, że w rocznicę mojego wejścia do Mary Kay, <laughs> do tego różowego świata, do świata kobiet. Tak, znamy się już ponad rok. Ja weszłam właśnie 18 lutego w ubiegłym roku do Mary Kay. To była decyzja przemyślana, na pewno, może nie aż tak spontaniczna, że od razu z dnia na dzień. Rzeczy mnie tam troszeczkę wstrzymywały, jednak byłam przekonana z dnia na dzień coraz bardziej, że to jest słuszna decyzja. I w tej chwili, po roku czasu, Ja mam jeszcze większą pewność, że to, co zrobiłam, było bardzo słuszne. Ja jestem w świecie tak jakby różowej bańce, której różowo-czerwonej, z której właściwie ciężko wyjść i nie ma po co tam <laughs> nawet wychodzić na zewnątrz, bo chyba że tylko po to, żeby wprowadzać to, co mamy w sobie, to, co dajemy dla siebie na zewnątrz, w ten sposób. Świat, który nas otacza, niekoniecznie jest nam czasem sprzyjający, jednakże musimy go interpretować w sposób pozytywny i na pewno odbierać rzeczy lepiej niż one same wyglądają i są czasami. To jest ważne, żeby w ogóle funkcjonować w sposób taki różowy. I dlatego, że rok temu weszłam w ten świat, który mnie przede wszystkim zafascynowały mnie kosmetyki, które zrobiły i robią cuda z moją twarzą. Potem moje wnętrze zaczęło się zmieniać jeszcze bardziej na plus. A to za sprawą kobiet, które są właśnie w tej organizacji w Mary Kay. Wszystkie Mary Kayki to są po prostu takie babki, że świat powinien być stworzony z Mary Kayek, <laughs> żeby było właśnie lepiej, żeby było lepiej, żeby nam się lepiej żyło, żebyśmy byli bardziej pozytywni, nie patrzyli tylko pod takim kątem tego, że coś jest złego, tylko wyciągajmy to wszystko to, co jest dobre, bo zło i tak otacza, a my mamy przecież, jak nam Biblia mówi, no mamy walczyć z tym złem, prawda, także kosmetyki, kobiety, ten świat różowy jest też bardzo rozwojowy, bardzo rozwojowy. Tutaj człowiek rozwija się, no kwitnie, można powiedzieć. Kosmetyki są tylko takim dodatkiem, taką podstawą, na której budujemy, a to potem wszystko jakoś tak fajnie z nas wychodzi. Tak uzewnętrznia nam to, co w nas najlepsze. I ja po roku czasu mogę powiedzieć, że ja nie jestem tą samą Amelią, którą byłam rok temu. Chociaż nie powiem, że było źle, ale ja jestem po prostu bardziej świadomą kobietą. Teraz jestem zdecydowanie bardziej świadomą. Ja doświadczyłam przez ten rok czasu takich rzeczy, że przez 20 lat pracy zawodowej ja po prostu czegoś takiego nie doświadczyłam. Ja poznałam tyle osób i za które jestem ogromnie wdzięczna górze i w ogóle, że one przyszłyście w odpowiednim dla mnie czasie. Bo pewnie jakbyście przyszły wcześniej, to pewnie by to nie było takie. To wszystko jest poukładane, mi się wydaje, że to jest plan, który gdzieś góra dla mnie to zaplanowała i to jest w danym, tym odpowiednim czasie. I ja Sama doświadczam tego mocno i wiem, że jak przekraczam pewne moje jakieś wewnętrzne przekonania, niekoniecznie fajne takie, to ja jestem dalej w rozwoju. Pomimo że mnie to trzyma i ja nie wiem, jak ja to zrobię, ale ja to robię. Po prostu nie analizuję, tylko to wykonuję. I to mnie po prostu pcha jeszcze bardziej. To jest niesamowite po prostu, to, co się, a to, co się dostaje z zewnątrz od kobiet, to ta niesamowita energia, to ta inspiracja, motywacja, to jak jesteśmy dla siebie po prostu, no, nawet nie potrafię tego określić, jak to, nie mam słowa na to po prostu, co robimy ze sobą, że stajemy się takie właśnie, jakie się stajemy. A wiem, że to nie jest, to jest tylko początek dopiero. Także to jest początek. Ja przez rok czasu mogę stwierdzić, że bycie w Mary Kay to jest jedna wielka przygoda dla mnie. Ja się świetnie bawię. Ja odkrywam siebie na nowo, ja odkrywam swoje jakieś nowe możliwości, potencjał jakiś swój. Ja czasami się sama zaskakuję. To wszystko jest, wydaje mi się, że po coś i strasznie jestem wdzięczna Madzi przede wszystkim za to, że mnie zaprosiła na rozwojową kawę, przy okazji na spotkanie kosmetyczne, gdzie poznałyśmy się na Zoomie <laughs> właśnie pierwszy raz w grudniu 2020 roku.
Tak.
I potem właśnie praca Madzi nade mną, no nie musiała być może wielka <laughs> strasznie, ponieważ kosmetyki mnie mocno przekonały do tego, że ja jednak chcę. Natomiast to chęć tego doświadczania, co się tutaj dzieje, to nie jest w żaden sposób, nie da się tego po prostu jakoś opisać. Te wszystkie spotkania, szkolenia, wyjazdy, które razem miałyśmy, to jest taka wartość, że naprawdę nie, ja po prostu w tej chwili brakuje mi słów, żeby po prostu czuję wdzięczność, powiem tak, czuję wdzięczność, że to mnie spotkało, że na mojej drodze stanęła Mary Kay. I zaczynam myśleć różowo.
No właśnie, ja nie bez powodu jestem dzisiaj cała na różowo, ponieważ Amelka, twoja grupa, czyli już jesteś liderką, już tworzysz zespół, jednoczysz kobiety, I twoja, które wszystkie kochamy, pozdrawiamy, bo my się w Mary Kay kochamy miłością bliźniego, wszystkie, absolutnie. I wszystkie tworzymy jedną po prostu wielką rodzinę, społeczność wspierających się kobiet, więc zmierzam do tego, żeby powiedzieć, że twój zespół nosi nazwę właśnie Think Pink. Powiedz, dlaczego wybrałaś taką nazwę? To jest cudowne, tutaj mówimy do wszystkich osób, do wszystkich kobiet, które wy nie wiecie, jak my pracujemy, o co tutaj chodzi w tym całym Mary Kay. My tworzymy właśnie zespoły, czyli każda kobieta, która dołącza jako konsultantka, może również zostać liderem zespołu, tworząc grupę, czyli zapraszając do siebie kolejne kobiety, kolejne konsultantki, potem może zostać, awansować, może zostać dyrektor, jeśli ta grupa jest odpowiednio duża, potem może zostać starszą dyrektor, jeśli z jej grupy wydebiutuje kolejna liderka, kolejna dyrektor. Więc nadajemy nazwy naszym grupom i to jest dla mnie najpiękniejszy zawsze moment, kiedy już w twoim zespole było trzy osoby, trzy pierwsze osoby, no dwie osoby to jest para, trzy osoby to już jest grupa. Więc poprosiłam, żebyś nadała, przemyślała sobie, otworzyła się bardziej może na przyjście do ciebie nazwy dla twojego powstającego zespołu i wybrałaś właśnie taką nazwę Think Pink. Powiedz, Amelka, co ciebie zainspirowało do tego, żeby właśnie taką nazwę nadać?
Ta nazwa powstała w głowie, ona po prostu, znaczy jak mówią, zawsze pierwsza myśl jest najlepsza i tak się tego trzymam. Intuicja jednak jest błogosławieństwem też, a u kobiet w szczególności. Więc nazwa już pierwsza, która mi przyszła do głowy, to już było wtedy, kiedy Madzia tworzyła swoją nazwę grupy. Więc ja już wtedy, nie, w ogóle nawet nie mając grupy jeszcze żadnej utworzonej, ja już wtedy powiedziałam do Madzi, że moja grupa to będzie się nazywać Think Pink, ponieważ jej jest grupa Beauty Way, więc no to idziemy w angielski, chcemy być dobre w tym języku, szkolimy się, chcemy mówić płynnie, różnie nam to wychodzi, ale się uczymy i stwierdziłam, że to jest najbardziej takie uniwersalne, prawda? Myśl różowo, myśl różowo. Że różowy to jest taki cukierkowy, taki dziecięcy i takie spojrzenie właśnie jak dziecko. Bądźcie jak dzieci, bądźcie jak dzieci, prawda? Patrzcie na świat oczami dzieci, czyli w prosty sposób, nie odbierając tego, co jest złe, nie przez pryzmat tego, co ludzie chcą nam zrobić, tylko przez pryzmat tego, że oni są dobrzy, z natury są dobrzy, tylko coś wpłynęło na przykład na to, że w danej chwili no, gorzej to troszkę wygląda. Także thinkpink to taka właśnie różowa, może czasem naiwna, dziecięce takie spojrzenie na świat. Tak, ja no, myślę w ten sposób. Wydaje mi się, że myślę w ten sposób.
Amelko, to przy okazji ciebie spytam.
Twardo stąpając po ziemi. Twardo stąpając po ziemi.
Przy okazji ciebie w takim razie spytam, ponieważ jak dołączałaś do Mary Kay, to już twoje serce było takie otwarte na zmiany, bo ty dokonałaś dużej zmiany w swoim życiu jeszcze zanim dołączyłaś do Mary Kay, czyli już jakby to takie myślenie na różowo, już takie otwieranie się na możliwości, już taka wiara, że jest możliwy inny świat niż to, co widzimy i nam się wydaje, że jest ostateczną prawdą. Już to było w twoim umyśle, sercu, w twojej duszy. Podjęłaś bardzo może pewnie trudną decyzję, ale jednak ta odwaga ci towarzyszyła i podjęłaś tę decyzję, zostawiłaś pracę. Nie wiem, czy chcesz o tym chwileczkę powiedzieć, bo myślę, że takie przykłady też bardzo nas wzmacniają, że ktoś podjął taką dla niego trudną decyzję, ale wyszło mu to na dobre, było warto, było warto się odważyć, było warto sprostać tej sytuacji, było warto uwierzyć, że istnieje ten bardziej różowy świat. Nie wiem, czy chciałabyś się chwileczkę podzielić?
Oczywiście, że tak. Te sytuacje są niekiedy, zazwyczaj są przez nas nieplanowane, prawda? Natomiast wydaje nam się w danej chwili, jak coś się dzieje, że na dany moment jest to jakaś kara, że coś się dzieje nie tak, że rzeczy toczą się nie tak, jak powinny się toczyć, bo nam się tak wydaje, że tak się powinno dziać, prawda? Ale góra i los ma inne dla nas przeznaczenia i plany i ja jestem taką osobą, że zawsze staram się pozytywnie myśleć, pomimo że tam różne rzeczy przeżyłam w swoim życiu i wcześniej tak samo. Natomiast ponad 5 lat temu, właściwie już 6 będzie, jak dowiedziałam się, że jestem w ciąży po raz czwarty i to po 40, troszkę zmieniło się, prawda, w człowieku myślenie, bo jak ja sobie z tym poradzę, czy ja ciąża też była zagrożona, to wszystko było no ciężkie, no to wszystko było ciężkie, prawda? Tym bardziej, że człowiek czekał na to błogosławieństwo, dużo wcześniej czekał. No i się doczekał, tylko to spadło tak, że jakby dostał w głowę. <laughs> I potem rodziły się coraz większe problemy i coraz większe problemy. Natomiast Pan Bóg nam chyba daje takie siły, że my nie myślimy, jak się oczywiście zawierzamy, bo ja bardzo mocno wierzę tam górze, ciągle czuję wsparcie, że ta droga jest po coś. Właśnie ta droga jest po coś, że ona otworzy, że nam się wydaje, że w tej chwili jest no beznadziejnie, po ludzku, prawda, zawsze myślimy, że jest beznadziejnie, a wcale tak nie jest. To jest tylko i wyłącznie kwestia do tego, jak my do tego podejdziemy. Czy my po prostu podejdziemy do tego jako do daru, to jest ciężkie, bo ja wcześniej, dużo wcześniej nie umiałam tego sobie przyjąć jako rzecz, która na pewno przyniesie dobrą, następną dobrą rzecz. Jak się tego nauczymy, to po pierwsze jest nam zdecydowanie lepiej. Jesteśmy zdecydowanie lepiej, bo wiemy, że to nas do czegoś prowadzi lepszego, to nam pokaże lepsze strony nas samych i innych i zaczynamy doświadczać rzeczy, można by powiedzieć, które są nawet no, niewidzialne, a my ich widzimy. I to jest niesamowite. I ja to mam, ja to codziennie widzę, że tak powiem. To jest błogosławieństwo dla mnie. Także ten różowy świat, pomimo że stąpam mocno po ziemi, jest mi dany z góry, mi się wydaje. Chyba po coś jest to wszystko, żeby coś zmienić. Tak mi się wydaje teraz. Ale to jest początek.
<clears throat> 5 lat temu urodził się twój synek Ignaś i wprowadziło to w twoje życie zupełnie inne decyzje, tak? Odeszłaś z pracy, tak? Odeszłaś z pracy.
Tak. To znaczy, to nawet to nie była żadna ciężka decyzja z mojej strony. To jest dla osób, które patrzą z zewnątrz, jest trudne, że nie wracam do pracy, ale Ignaś urodził się jako skrajny wcześniak, z bardzo niską masą urodzeniową, miał niecałe 60 deko, w 26 tygodniu. Walczyliśmy o życie, 4 miesiące w szpitalu, więc, ale każdy dzień
Amelka, masz wyciszone. Wyciszyło ci się niechcący. Mhm.
Że my tylko jesteśmy tutaj po to, żeby mu pomóc w tej drodze, bo on tak sobie świetnie radzi i cały czas, pomimo że tam co chwilę coś wychodzi, że non-stop są jakieś tam, prawda, uderzenia, takie wiadomości różne, no niesprzyjające, jednak ja wierzę w to, że to wszystko no jest po coś, że to dzieje się dla czegoś, po coś, dla mnie, dla mojej rodziny, dla niego samego. To wynosi chyba tylko same dobra z tego. Także nie załamuję się na pewno i taką jedną rzeczą teraz, która jest, w którą mocno wierzę bardzo, bo Ignaś jeszcze nie mówi, ale ja jestem, w ogóle nawet nie myślę w ten sposób, żeby on nie mówił, że ja na pewno w jakimś czasie niedługim wiem o tym, że po prostu wszyscy sobie z nim pogadamy.
Mhm.
Ja po prostu inaczej, ja wiem, że on tego dokona, ja mu muszę tylko w tym pomóc, a góra daje mi cierpliwość i czas, żebym ja mogła to wszystko jeszcze się chyba bardziej udoskonalić w tym wszystkim. Bo to jest proces, mi się wydaje, że to jest proces, to wszystko trwa. To nie jest tak, o, że sobie klikniemy i już. I właśnie ta cierpliwość, zaangażowanie, to wszystko jest po coś. To wszystko jest po coś.
Mhm. Popatrzcie, <clears throat> jaka piękna postawa, jak rzadko się zdarza. No, w naszej społeczności oczywiście jest to norma, można by powiedzieć, bo wszystkie się tego w Mary Kay też uczymy, właśnie tej postawy, takiego optymizmu i takiego doszukiwania się we wszystkim dobra. I porażki czy jakieś trudne sprawy nie są dla nas właśnie porażkami, po których, nie wiem, nie możemy się podnieść, tylko lekcjami, które nam dają jakąś refleksję. Popatrzcie, jaką Amelka ma przepiękną postawę wdzięczności. <clears throat> I tutaj chyba nawiążę do książki, słuchajcie. Bo tak trudno nam jest być wdzięcznymi za trudne sytuacje. My mamy tak w sobie zakorzenione to narzekanie na trudne sytuacje, dopatrujemy się wszędzie, we wszystkim czegoś, na co tylko możemy zacząć narzekać. Nie wiem, wiatr był wczoraj, no jasne, że pewnie uciążliwy i były jakieś przykre sytuacje wskutek tego wiatru, ale po prostu przez cały dzień tyle ludzi, wiatr i wiatr i wiatr, deszcz, deszcz i słońce, słońce, za duże słońce.
Wiecie, mówię o tym, że mamy tak mocno fokus taki w sobie na to, co negatywne, że przesłania nam to całe dobro, które wokół oprócz tego jest. Natomiast Amelka, ty <clears throat> przepięknie właśnie tutaj demonstrujesz nam, że mimo tej trudnej sytuacji, mimo tego, że <clears throat> Jezu, przepraszam, <clears throat> mimo tych wszystkich okoliczności dopatrujesz się właśnie dobra i na tym się koncentrujesz. I książka, o której spontanicznie nie planowałam tego, ale czuję, że muszę wspomnieć, to jest książka Z więzienia Karot, jaką? No na pewno Wam wyskoczy, jeśli będziecie zainteresowane. Z więzienia do wdzięczności. To jest książka, która mówi o tym, że wdzięczność w każdej sytuacji, nawet tej, na którą my się nie chcemy zgodzić, ale po prostu stymulujemy się do wdzięczności, możemy się tego nauczyć w ogóle, polecam. Ale wdzięczność za każdą sytuację, nawet trudną, nawet tę przykrą, nawet tę właśnie, która jest dla nas teraz uciążliwa, powoduje, że my wynosimy się energetycznie, wibracyjnie, znaczy tam nie jest tam takim językiem, ale ja to tak interpretuję, bo tam jest wdzięczność do Boga za każdą sytuację. I właśnie to, takie postrzeganie powoduje, że my fokusując się, koncentrując się na tym, co jest dobre w tej sytuacji, pomnażamy to, co jest dobre w tej sytuacji, czyli to, na czym się koncentrujemy, to to pomnażamy, to, co zauważamy, to pomnażamy w swoim życiu. Wiele razy to na naszych transmisjach tutaj pada, bo dla mnie, jak ja od 6 lat pracuję ze sobą, bo ja odkąd dołączyłam do Mary Kay, to to nie jest praca w Mary Kay, to jest praca ze mną, to jest praca w sobie. My wszystkie w Mary Kay tego doświadczamy, prawda, Amelka? Pracujemy ze sobą, ze swoim myśleniem, ze swoimi emocjami, ze swoim postrzeganiem, ze swoją świadomością. Uczymy się interpretować sytuację w sposób pozytywny, dobry, wyciągać z tego dobre refleksje i odczuwać tę wdzięczność bez względu na pogodę, politykę, sytuację ekonomiczną, samopoczucie i tak dalej. I Amelka, ty jesteś przepięknym przykładem tutaj właśnie tej postawy, różowej postawy w sercu, w umyśle, w ciele, w zachowaniu, bo wszystkie dziewczyny, i tu na pewno potwierdzą, które cię znają osobiście, są zachwycone twoją postawą zawsze pomocy, zawsze wsparcia, niesamowitego poczucia humoru. Słuchajcie, nawet w trudnych chwilach, Amelka, potrafisz tak przekształcić to w żart, że po prostu no, wszystkie cię uwielbiamy. Więc Ja się jestem bardzo wdzięczna, że dołączyłaś do Mary Kay, dołączyłaś do zespołu Madzi Ćwikły, która jest tutaj obecna na transmisji. Madzia po prostu też przepiękny zespół buduje. Niedawno debiutowałyście jako niezależna już grupa biznesowa, więc po prostu piękne, piękne rzeczy się dzieją i ja wiem, że te rzeczy się dzieją, bo rzeczy same się nie dzieją, rzeczy dzieją się przez ludzi. To tak jak Bóg działa na ziemi przez ludzi właśnie. <laughs> My czasem oczekujemy cudu, ale ten cud się wydarza przez drugiego człowieka. Więc <clears throat> bardzo Ci dziękuję, że jesteś. Bardzo Ci dziękuję za to, że taka jesteś właśnie. Że taka właśnie jesteś. <laughs> Nie wiem, najchętniej bym tu serduszek wysłała mnóstwo, bo ja w ogóle uwielbiam serduszka, jestem fanką ruchu serduszkowego, bo one najbardziej oddają to, co w nas, co chcemy powiedzieć. Dziewczyny tutaj piszą komentarze, Kasia Wołos pisze, dostajemy taki krzyż, na jaki jesteśmy w stanie unieść, Amelka, jesteś niesamowita, najlepsza. Madzia, myśl różowo, czyli pozytywnie, z dziecięcą radością, ufnością, naiwnością. Madzi się spodobało, co powiedziałaś. Anetka nasza Dębiec-Przybylska, najlepsze przed tobą, Amelka. Popatrz, jeśli dzisiaj mija rok i tyle się, ja to, słuchajcie, to jest fenomenalne, i tyle się wydarzyło w twoim życiu, to co to będzie za kolejny rok, za kolejny i za kolejny, prawda?
Ja się już nie mogę doczekać. Ja po prostu to jest fascynujące, że po roku czasu, przez rok czas tyle się wydarzyło. Ja poznałam tyle osób tak fantastycznych, który każdy coś wnosi w moje życie. Ja pewnie w ich też, <laughs> przynajmniej wesołość moją. I dziękuję za te słowa, ale po prostu nie mogę się doczekać, co będzie za rok na przykład, albo za pół roku. Ja sama jestem zaskoczona własnymi działaniami i tym, co się dzieje. Także no to jest po prostu przygoda. Dla mnie to jest fantastyczna przygoda i to wspaniała przygoda, no z samymi pozytywami, można powiedzieć. A to, co jest nawet niekoniecznie pozytywne, no to mnie kształtuje, to mnie wznieśla, czy jak tam powiedzieć, pracuję właśnie, pracuję nad sobą, dużo muszę przepracować pewnych rzeczy jeszcze. I to jest praca, no to jest taka praca, praca nad sobą.
Dokładnie. Amelko kochana, rozwijasz się w makijażach. Bardzo proszę Cię, podaj nazwę grupy, którą prowadzisz, nazwę fanpage'a, który prowadzisz. Przepiękne makijaże robisz, można się do Ciebie umówić na makijaż, można się do Ciebie umówić na zabieg refleksologii, bo też tym się zajmujesz. Powiedz jeszcze, żeby osoby, które dzisiaj po raz pierwszy Cię widzą i zakochały się w Tobie, <laughs> a tak działasz, że się po prostu zakochuje człowiek w Tobie, będą, żeby wiedziały, gdzie Cię szukać.
Prowadzę grupę fanpage Czuj się dobrze. Tam właśnie są malowanki, <laughs> wszystko związane z Mary Kay. Natomiast grupa z refleksologii, znaczy strona z refleksologii jest Czuć się dobrze. Zapraszam na tak zwany masaż stóp, bo to ludzie tak sobie mówią właśnie, osoby, które także przez stopy <laughs> można też dojść do serca i do głowy. <laughs> Tak, rozmawiając, no już są tego owoce, także pozdrawiam Marzenkę. <laughs> Marzenkę pozdrawiam. Jednak kontakt z drugim człowiekiem jest po prostu niezbędny, jest niezbędny nam do życia, potrzebny. Nie żyjemy bez drugiego człowieka. Nie możemy się zamknąć po prostu na drugiego człowieka absolutnie. To jest, tam jest tyle rzeczy do odkrycia, <laughs> że po prostu ja jestem strasznie ciekawa dalej, co będzie dalej. No.
Okej. Cudowności w takim razie. Dziękujemy, że jesteście z nami. Amelka, tobie dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Dzisiaj przepiękny dzień, świętuj, celebruj. <laughs> Zresztą chyba się widzimy dzisiaj.
Dziękuję.
A, cudownie.
Tak, widzimy się. Widzimy.
<laughs> Cudownie. Pozdrawiamy wszystkie dziewczyny, które nas oglądają bądź będą oglądać powtórkę. No cóż, niech ta historia właśnie, Amelka, twoja i ta twoja wdzięczność, ta postawa wdzięczności, postawa różowości będzie inspiracją dla nas wszystkich, bo tak jak powiedziałaś, nawzajem na siebie oddziałujemy i jeśli przebywamy wśród właśnie takich ludzi jak ty, to to oddziaływanie jest różowe, nie? I to jest cudowne. <laughs> Dzięki, kochana, dziękuję.
Dziękuję.
Pozdrawiamy was, całujemy. <laughs>
Dzięki.